Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy oglądać akwarium u Wilgotnego Gupika. Wilgotny Gupik też właśnie teraz nagrywa odcinek, dlatego teraz słyszycie mój głos, ale za chwilę się Wilgotny Gupik przywitaj. Przywitaj się z własnymi widzami w ogóle.
No, witam was, Wilgotny Gupik z tej strony. Tak jak już słyszeliście, dzisiaj nie jestem sam. Od razu mówię, że nagrywamy wspólnie na dwa sprzęty pierwszy raz, więc mamy nadzieję, że się za mocno nie skompromitujemy we dwóch, no ale dobra, zobaczymy jak to wyjdzie i czy to będzie miało ręce i nogi. W każdym razie witam serdecznie dzisiaj w sobotnim filmie.
Okej. Ja, kiedy tu pierwszy raz zobaczyłem to akwarium na żywo, to naprawdę widzowie moi no i Wilgotnego Gupika to naprawdę nie wygląda tak, jak widzicie wy to na kamerze. Naprawdę to inaczej wygląda, totalnie.
Żeby my sobie tylko nie zasłaniali własnymi sprzętami widoku na akwarium, bo będzie lekki przyps.
No. <laughs>
<clears throat> No, a jak masz jakieś tutaj pytania odnośnie tych rybek, to możesz zadawać, to coś pokomentujemy, pooglądamy. Bardzo proszę, dzisiaj możesz ty trochę pogadać więcej.
Wszystkich rybek to jak w tym akwarium nie wiem, jak się nazywają, ale widzę, że tu jest kosiarka, tu pływa sobie, skalar tu. 1, 2, 3, 4 ma skalary. Nie, 4, 5, 6. 6 skalarów, jak dobrze widzę. Jak się właśnie ta rybka nazywała? Ta czarna, jeszcze tam gdzieś była biała, bo ona zawsze mnie ciekawiła, zapomniałem. Już mi mówiłeś, ale... Kurde.
Labeo.
Labeo.
Labeo Green.
A. Jakaś angielska nazwa, nigdy jej nie słyszałem.
Tak konkretnie. Labeo, a polska odpowiednik tego to jest grubowarg zielony.
A, to fajnie.
Słyszycie Figę w tle, tak a propos.
No.
Figa również nagrywa.
<laughs> Nagrywa odcinek.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Nie wiem, tu widzę, że tu jest tam żabienica jest, tam, o, tutaj jest.
W dwóch kolorach. Tutaj teraz
Czerwonym takim i takim bardziej zielonym, bardziej.
jasno-zielony i taki stricte taki czerwonawy, tak?
Widzę tutaj korzenie, dużo korzeni, znaczy dużo, jeden połączony, znaczy dwa. Dosyć duże są.
Nie są połączone, one są osobne, tylko jeden prowadzi bardziej jakby tym.
No, bo to mi się tak zmyliło, bo tutaj tak to wygląda.
Mhm, tak. <clears throat>
Jeszcze możesz coś powiedzieć o tych roślinach, bo ja o nich nie znam, a sam bym posłuchał.
No dobra, no to tutaj mamy rożdżycę rutewkowatą na powierzchni wody.
Tam z tyłu, z liśćmi takimi bardziej falującymi, to mamy kryptokorynę wysokopienną. Ta roślina jest też bardzo polecana w akwariach z żyworódkami, bo te młode po prostu w tych falach tych liści mogą się skryć. Co roślin mamy tu żabienicę amazońską drugą tutaj, ona już jest cała zielona. <clears throat> Widzimy pięknego ślimaka. No ja wiem, czy taki piękny, ale dobra. Mamy nurzaniec tam, o właśnie kosiarek o niego przypłynęła. <clears throat> I mamy generalnie tutaj jest chyba jakaś Ludwigia, a jedna szczepka, która już po bokach wypuściła z dwie szczepki. Tutaj teraz sobie wiedź z kadrem. Pokaż swoim widzom. I tu, jak widzicie, mamy drugą szczepkę, która bardziej nie rozmnaża się na boki, tylko idzie w stronę słońca, jakby to można było powiedzieć, w stronę światła.
No. A jeszcze mam jedno pytanie, bo żabienica, jak dobrze pamiętam, było kiedyś w akwarium tam 25-litrowym, dobrze powiedziałem, czy znów się pomyliłem o 3? <laughs>
Pomyliłem się dokładnie o 2 litry.
A, no to...
Bo powiedzieć 25, było 23. Pomyliłeś się o 2 litry, to akwarium stało tu, gdzie teraz stoi 72 i na to mi się rozszczelniło.
No.
Też była taka ładna żabieniczka, ja też to pokazywałem. No ale pewnego dnia przychodzę, mam stawek wody i jeden lewy przedni spaw od szyby frontowej silikon puścił, no i musiałem rozebrać to, bo ryzykowałoby to zalanie mieszkania.
No. No.
Ja mam te akwarium na strychu, także jak byle kiedy mogę to naprawić do szklarza, ale no.
No. W ogóle to mnie zaciekawiło, że tu są takie dwie bardzo duże pompki. Ja, jak oglądacie kanał ten właśnie odcinek i widzowie Wilgotnego Gupika, bo ja mam w swoim akwarium z welonką mam tylko jedną taką małą tą pompkę i czy nie powinienem ją zmienić na jakąś lepszą? Czy coś takiego? Czy...
Powinieneś i zmień sobie, tak jak ci mówię, akwarium 70-80 litrów, bo ten welon, on u ciebie tak strasznie wachluje tymi skrzelami, a zwróć uwagę, jak moje skalary płytko oddychają. Tak naprawdę pokaż nawet widzą, że one tak oddychają, tak prawie nie widać nawet, że oddychają z daleka. Więc <laughs> tak powinna mniej więcej oddychać ryba, która ma dostateczną ilość tlenu w wodzie, która jej wystarcza. No nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, nawet jeszcze zanim zaczęliśmy kręcić, ale temu skalarowi jeszcze płetwa, ten żagiel górny jeszcze będzie rósł, bo zobacz, ma takie dwie błony, dwa takie widelczyki jakby u góry.
Tak? A no? Widzicie tutaj, widzowie?
O.
Takie.
<clears throat> Także tutaj ten skalar jeszcze zapuszcza płetwę grzbietową, tutaj górny żagiel. <clears throat> Jak widzicie, akwarium to już ma, nie wiem, ze 3 miesiące stoi od lutego, może nie pamiętam dokładnie w tym momencie, ale widzicie, woda krystaliczna, jak możecie zobaczyć <clears throat> tutaj, no właśnie, tutaj widzowie, rybka yt 12.
Jak będą komentarze u rybka yt włączone, to piszcie, co to jest za rybka. Proszę bardzo, akurat tu.
Bo ja szczerze jeszcze nie wiem, wilgotny gupik dał zagadkę. Jak chcecie mi pomóc w rozwiązaniu takiej małej zagadki, to oczywiście piszcie pod moim filmem komentarze. Jak oczywiście będą włączone, bo z tymi komentarzami to jest naprawdę tragedia.
Znaczy zapewne tam chodzi o hejt, żeby tego nie, bo pewnie tam YouTube, oni te filmy pewnie tam przetwarzają i wiedzą na podstawie tego, że jesteś osobą dość młodą i wiadomo, a ludzie potrafią nieraz różne wypisywać rzeczy, więc pewnie o to chodzi z tymi komentarzami. Ale jeżeli YouTube włączy, no to mi pozwoli na te komentarze, czego ja bym osobiście bardzo chciał też, żeby na tym kanale właśnie twoim tutaj rybka yt 12 były włączone, to piszcie tam u niego. Jestem ciekawy, czy ktoś z jego widzów rozpozna tę rybę. Tu macie samca, takiego większego tu. Samica poleciała gdzieś tam na lewo, a tu macie samca. No i nie wspomnieliśmy jeszcze o daniu malabarskim tutaj. Tak, wszystkich już w miarę ryby omówiliśmy, tylko zapomnieliśmy o daniu malabarskim.
No. Danio mi się kojarzy z takim małym, kilkucentymetrowym góra, a tu naprawdę może być naprawdę bardzo duże. Jak jeszcze to jest mały.
Tam nagrywałeś jedno tam ze swoich filmów, masz z jakiegoś tam sklepu zoologicznego, o którym już tak, tam właśnie widziałem te ryby.
No tak, no to pamiętam.
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że to jest dokładnie ta sama ryba, którą już tam pokazywałeś. Ta sama. I ona tam była dość duża.
Tak.
I takie powinny być te.
Nie.
No nie zwróciłeś uwagi, ale to sobie nawet oglądnij, to sobie...
No. Bo to było dużo strasznie tam ryb, dlatego...
No.
Tam.
I skalaruśki też tam były. Żagielki. Łódeczki. No. Możesz teraz powiedzieć, która ryba na tobie wywarła największe wrażenie, która ci się najbardziej
Najlepiej wywarła na mnie wrażenie te skalary, bo one są naprawdę bardzo ładne, bardzo duże. Ale też na przykład te kosiarki, które właśnie uciekają. Dajcie się złapać na kadr, proszę. No chyba dzisiaj nie mamy szczęścia do nagrywania ryb, ale na przykład ten skalarek ładny jest.
A idzie jedna, masz tutaj, idzie jedna. Przecież patrz, jak ci się tu wyszła, o.
Dzień dobry, kosiarko, nasza kochana. Ale naprawdę, naprawdę mi się wszystkie rybki tutaj podobają.
A Figa ostatnio wam powiem, dostała takiego głupiego nawyku, że jeżeli się nią nie zajmujesz, to wywala wszystko z karmnika i w tym momencie protestuje, że się nią nie zajmujemy. No to jest, ja wam to kiedyś jeszcze powiem w filmie o Fidze. I o Lunie będzie też film, ale Luna jest teraz dosyć mocno chora, to też powiem widzom tutaj dla kanału Rybka Ty, że widzowie, no Luna miała być też, myślę, pokazana za te wakacje gdzieś też filmik. No ale no nie będzie Luny, bo Luna ma dosyć mocno chore nogi, no i trzeba je wyleczyć. Leczenie już, ja już też wiem, jak to z leczeniem wygląda tej Luny, jak to się trzeba ustosunkowywać. I już, ale wszystko wam powiem w filmie o Lunie, więcej już nie kłapię, bo powiem za dużo, a na to ma być film o Lunie, o jej leczeniu, jak to wyglądało, ja tam wtedy wszystko powiem, wytłumaczę, ale na razie muszę jeszcze się na Lunie skupić, żeby jej pomóc, a na wyjaśnienia później przyjdzie pora. Możesz teraz jeszcze sam coś pokomentować.
No, jak chcecie Jak chcecie jeszcze, jesteście ciekawi mojego akwarium, który za niedługo będę wymieniać, jak go wilgotny gupik na tak w środku odcinka powiedział, żebym je zmienił, to jak jesteście ciekawi mojej wilgotnego gupika, widzowie, jesteście ciekawi mojego akwarium nowego, który za niedługo będzie, no to zapraszam serdecznie na mój kanał.
Także, no, a które labeo może ci się najbardziej podoba?
Labeo?
Bo to w sumie mamy dwa. Mamy labeo tego green, grubowarga zielonego i mamy grubowarga, no, można by powiedzieć white, ale to jest takie fachowa nazwa, to jest albino, no.
No.
Mamy albino.
No. Najbardziej mi się podoba ten czarny. Nie wiem dlaczego, ale jakoś robi na mnie największe wrażenie. Ten, który tu sobie teraz pływa.
A można jeszcze kupić
<laughs>
grubowarga bardziej czarnego, no ale ten jest akurat zielony. No on tak się wydaje, że jest taki czarny, ale on jest zielony. W ogóle słuchajcie, moi widzowie, mam zabezpieczone akwa siatką, a te moje ryby nie mają hamulców. Nie wiem, ja powinien, zapomniałem, nie wiem, trzeba było ręcznego zaciągnąć, bo jest siatka zabezpieczenia, do zabezpieczenia tutaj, a one potrafiły przepchać siatkę i kosiarę jedną z moich, prawie chyba nawet największych znalazłem przed akwarium. Dajecie wiarę? Rozkleiły taśmę i zwiały. No, nie wiem, co te ryby po prostu mają za bzika, nie wiem, co one tu wyprawiały. No i tak, <laughs> jakieś jeszcze porady może potrzebujesz do swojego akwarium odnośnie welonki, to jest dobry czas, żeby pogadać, to może jeszcze widzowie coś w komentarzach doradzą, możesz pytać. To jest taki luźny, luźny film.
No. Za bardzo pytań nie mam, ale jak jeszcze dacie jakieś pytania w komentarzu, to może wilgotny gupik mi da znać o jakimś tam, no i przeczytam. Jak to nawet odpiszę, jak chcecie.
No, także tak. Na pewno nie dawaj grzałki do akwarium z welonką, bo ona jest zimnolubna.
No bo ona jest zimnolubna.
To jest z karasiów tam, z rodziny takie karpiowate, ale to są bardziej takie, no, karaś ozdobny, to tak fachowo.
<laughs> Razem powiedzieliśmy. No, tak.
I one raczej w zimnej wodzie żyją. Jakbyś wykopał se oczko wodne i te welony tam wpuścił, to ona ci wytrzyma.
No wiem.
Ona tam może żyć w tym oczku wodnym.
Albo widziałem w moim mieście, znaczy to było w ogóle w innym mieście, bo wtedy byłem u taty akurat, na takim niby wjeździe i ja tam widziałem akwarium, które miało 75 litrów i nie wiem, i był wtedy deszcz, był wtedy, nie wiem, kwiecień albo luty nawet, było tak zimno, a te akwarium stało z welonką, w ogóle nie było ani zakryte, ani nic. Dlatego dosyć śmiesznie.
No jak ta welonka się zachowywała?
Welonki, bo to było welonki jeszcze w ogóle było 20, to nie wiem, było właśnie 75 litrów tego akwarium, a tam było tak dużo welonek, że nie wiem, jak one Tyle przeżyły w ogóle takiej ciasności, no i w ogóle takiej tej.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że to twoje akwarium, jak tam mówiłeś, że to co tam pokazywałeś w tym sklepie, jeszcze wrócę, że ma 200 litrów, nie?
No tak.
To wydaje mi się, że to coś pokręciłeś, bo wydaje mi się, że ono dłuższe jest niż 200 litrów. Na żywo jak je widziałeś, to powiedz tak sam, czy ono nie było dłuższe od mojego.
Nie było dłuższe, ale nie wiem, czy pani mnie okłamała, czy nie wiem, się pomyliła, ale powiedziała, że to jest 200 litrów. Mogła się pomylić, że o 300. Znaczy o 10, znaczy o 100.
No ja bym powiedział, że takie z 400 to była tak na oko, albo ci po prostu, ale oddychnąłem głośno, słyszałeś?
Nie wiem. No może. No.
Jakbym się dławił normalnie, jakbym konał na wizji. <laughs> No, także ono albo się wyglądało takie panoramiczne, jako taka szyba właśnie z łukiem, albo no ja po prostu miałem jakiegoś laga mózgu, jak to oglądałem, ale mi to 200 litrów to trochę mi to nie przypominało, bo mi się trochę za wielkie widziało. O, masz kosiarę na kadrze. A tu możesz sobie zbliżyć na moje dwa glonusie pomarańczowe.
No.
Możesz zbliżenie zrobić, ja też pokażę. O. To jest ten grubowark, który tutaj rybka yt 12 polubił jego barwy od początku. To jest ten jego ulubieniec.
No.
W ogóle dajcie znać, co sądzicie o wspólnych filmach, bo <clears throat> może jeszcze w te wakacje by się udało drugi taki zrealizować. Tym razem, no, piszcie albo mi, albo tam na tamtym kanale, jak komy będą dostępne.
No jak chcecie, no to właśnie piszcie w komentarzach.
No jesteśmy ciekawi, bo robimy coś takiego pierwszy raz, więc no fajnie by było wiedzieć, czy wam się to podoba, czy nie.
No.
W ogóle co sądzisz o wystroju tego akwarium, o aranżacji całej, już pomijając rybki, ale o samej roślinności i tak dalej może.
No. Bardzo mi się podoba. Pierw zauważyłem, że te akwarium jest strasznie dużo tam jest zieleni. Pierwszy raz, kiedy weszłem do tego pokoju, gdzie właśnie trzyma wilgotny gupik to akwarium, to pierw myślałem, że to jest jakieś <laughs> zaklonowane, że on tego nie odświeżył, ale oczywiście odświeżył, a to mi się tak naprawdę tak wydawało. Też miałem jakiegoś laga mózgu, jak kilka minut temu miał wilgotny gupik. <laughs>
Dzisiaj tutaj ci się wydawało, że zaglonione dalej?
Proszę?
Dzisiaj ci się tu wydawało, jak wyszedłeś, że zaglonione mam dalej?
No, to jest takie XD miałem. Nie?
<laughs> A, takie miałeś, wiesz. No, także tak to wyglądają te rybki u mnie. Chyba to co? Chyba tutaj dwuseteczkę byśmy omówili, to nie wiem, możesz, umiesz robić cięcie w trakcie filmu?
Tak.
To może byśmy zrobili teraz cięcie, co ty na to oczywiście i może byśmy teraz się przenieśli do 72 zajrzeć.
Tak, umiem robić cięcie. <laughs>
No to zmieniamy kadr.
Okej, dobra.
Ja do 72, tylko tam jest ciaśniej i zobaczymy, czy się tam zmieścimy.
Okej, dobrze.
Ja chyba wyrzucę tam, bo mam fotel koło tego i jakoś tam idziemy.
No.
No dobra, to idziemy ogarniać miejsce i zaraz się słyszymy. Moje 72 litry. Tutaj użytkowniczka Amelia, która też mój kanał ogląda, mówi, że te mieczyki powinny w 70...
w 200 litrów pływać. Ale no tak, może i powinny, ale wiesz dobrze, jak to z tymi żyworódkami sklepowymi teraz jest i bez kwarantanny, no to raczej ciężko się odważyć ryby wpuścić jedne do drugich, zwłaszcza żyworódki, bo one łapią wszystko i zarażają wszystko naokoło różnymi chorobami, więc no tutaj kwarantanna, dobrze i tutaj wpuściłem je do 200, a to niekoniecznie te żyworódki. Niby tak się widzi wszystko ok, ale nie jest to do końca za ok i tutaj te ryby generalnie no tak mają po prostu żyworódki, że one są tak jakby uczulone na wodę. To jest coś w stylu, one przez te leki i te antybiotyki, w których są chowane w rozmnażalniach czy z importu jak są ryby, to są w takim czymś chowane, że ta ryba jest tak jakby uczulona na atmosferę w wodzie, na bakterie z rodzaju tam Aeromonas i wszystkie pochodne tego typu, które powodują później właśnie szkody w organizmie ryb. Atakują skrzela, później skórę, no i ta ryba ciężko tej rybie potem się żyje, więc to jest tak, jakbyśmy my ludzie byli uczuleni na powietrze. Coś w miarę porównanie do tego można by było zrobić. A teraz oddaję głos rybce, tutaj niech się coś wypowie na ten temat.
Kiedy nagrywałem mój pierwszy odcinek, to właśnie też pokazałem te akwarium, a i naprawdę bardzo się zmieniło. Jak chcecie zobaczyć te akwarium, tamte akwarium po 10 miesiącach, no to właśnie zobaczcie mój pierwszy film, bo naprawdę był bardzo fajny. Nie wiem, ocencie sami. Ale tu
O ten zachwala, a później ocencie sami.
<laughs> widzę, że zmieniło się to, że na pewno są nowe rybki.
Doszły te dwa duże mieczyki.
No, tak, na pewno to.
Samce tutaj.
Doszły te dwa?
Ale co, to ci powiem.
Dwa takie żółte. Czy jeden jest?
A to masz moliniezję w ogóle z żółtymi głowami. O, takie pół ryby czarne, pół żółte.
Ono.
To bardzo, bardzo możesz też je pokazać, bo one też takie ciekawe są.
O, jest! Wszystkie, tu są dwie całe żółte.
No, jakbyście się zastanawiali, co to jest za gupik granatowy, to to jest gupik rasowy, gupik panda. Tak konkretnie.
No, to fajnie wiedzieć, bo sam nie wiedziałem.
To może wybierz, a to mamy typowego endlera, taki standardowy endler, o, tylko nie ten z żółtym ogonem, tylko ten, o. No, zatrzymaj się, chłopie. O, ten taki z widełkami, jak gdyby, takimi czerwonymi. No możesz tutaj też powiedzieć, co sądzisz o wystroju tego akwarium, która ryba tu ci się najbardziej podoba.
Bardzo mi się to akwarium podoba. Oczywiście jest o trochę mniej wystrojona niż akwarium Dusek, ale to rozumiem i tak jest bardzo, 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 bardzo mi się to podoba.
A rybę, jakbyś tu miał wskazać najpiękniejszą, czy kilka ryb najpiękniejszych, to które by to były?
Najpiękniejszą to był na pewno jakiś z mieczyków, bo one są ładnie wyrośnięte, ale oczywiście jeszcze będą większe. Ten gupik panda, jak przed chwilą powiedziałeś, też na mnie zwrócił duże wrażenie.
A tak to wszystkie rybki mi się podobały.
Tu masz takiego granatowego dwumiecza gupika. I on już też jest zainfekowany tym Aeromonas.
No.
Aerobakterie czy coś jakiegoś, to tak to było. W ogóle aero to mi się z jakimś tam aeroklubem do latania kojarzy w ogóle to aero.
No.
Także, no tak to wygląda. Tak wygląda moja 72. <clears throat> No nie wiem. Nie wiem, czy mówiłem, że planuję nowe ryby do 200 litrów, ale to jeszcze nic wam nie powiem. No i może teraz tu zgadniesz na wizji, jak się nazywa ta ryba z 200 litrów, co ci z tymi plamami pokazywałem, takimi dwoma na ciele, taka niebieska.
Niebieska? Wiem, nie wiem, ja nie mam dokładnie pojęcia, jak ona może się nazywać.
Jak ona się nazywa, no?
Jak chcecie mi dać jakąś podpowiedź, to naprawdę napiszcie w komentarzu, bo nie mam, nie wiem, co to może być.
To ja cię naprowadzę. Na G.
Na G.
Tylko gupik nie wystrzel.
No to nie. Nie mam pomysłu, nie. Gurle?
Górole może, co?
<laughs>
Górole może. Górami.
No tak, górami, no.
Ale czemu, a dwie plamy to jaka może być drugi człon nazwy?
Górami dwuplamisty?
Brawo.
Jest, zgadłem.
Brawo ty. <clears throat> No.
<laughs>
A na tego drugiego, tą rybkę, o którą wam mówiłem, na te drugie ryby, to musicie poczekać, jak się nazywają.
W końcu zgadłem. Tak, ja sam nie wiem dlaczego.
Chociaż u mnie moi widzowie wiedzą, ale nie mogę powiedzieć, bo ten film też będzie na kanale tutaj u rybki, ale jego widzowie niech sobie troszkę poczekają.
No.
To zobaczą później tę rybę w całej okazałości i później powiem, jak to się konkretnie nazywa. Tutaj też zwracam uwagę jeszcze, jak już nagrywam i mówię po prostu na widzów z dwóch kanałów, że żadna z tych ryb, które tutaj pływają, no może poza gupikami, choć w sklepie możecie dostać ryby wielkości tam 5-6 cm, zwróćcie uwagę, że to nie są mimo wszystko ryby do małego zbiornika, gdyż one potrafią wyrosnąć do około 20 centów, na przykład taki mieczyk, więc jeżeli akwarium 20, powiedzmy tam 5 litrów, czy tam 6, może ma niewiele więcej długości, czy tam szerokości, to gdzie ta ryba ma pływać, więc taka uwaga tutaj też jest, że powinno się właśnie o to zadbać. Ja mówiłem Ci rok temu, że welonkę tą twoją musi na nią mieć większe akwarium. Ty trochę nie za bardzo wierzyłeś, że to może tak urosnąć.
No, nie wierzyłem, wiesz, bo czasem mówili tak, czasem mówili tak, dlatego już byłem totalnie zaplątany.
Nie wierzyłeś, bo to już miałeś po prostu pranie mózgu zrobione.
No.
Ale ja ci nie oszukałem cię i powiedz teraz na wizji, czy cię oszukałem, mówiąc, że będzie wielka.
Nie, nie oszukałem, powiedział, że będzie rosła aż 20 centymetrów, ponad 20 centymetrów. Ona ma 2 lata, nie, 2 lata, bo niedawno wybił jej te urodzinki były jej.
Dostała tort?
A już, no, <laughs> nie dostała tortu, ale już ma, ale już ma 10 centymetrów, dlatego bardzo dużo i wierzę, że więcej urośnie, dlatego będzie nowe akwarium, będzie wszystko fajnie dla welonki.
No! <laughs> Dostała tort? No. <laughs> No. No a tutaj <clears throat> mieczyk też potrafi mieć przeszło 20 cm. Moja welonka, ja jedną welonkę miałem od zerówki do szóstej podstawówki miałem jedną welonkę, więc zwróćcie uwagę na to, jaki czas ta ryba przeżyła. Ta ryba żyła 6 lat i urosła mi na 25 cm.
O kurczę, 6 lat? Dużo. Ale dużo.
Pysk i oko miała prawie jak karp.
O ja cię.
I ja jeszcze oczywiście byłem dużo młodszy, głupszy i trzymałem ją w 23 litry. No teraz to bym taką welonę sobie chętnie, ja bym nie miał skalarów, to bym sobie ją i tych ryb co mam, to bym sobie ją chętnie do dwuseteczki wsadził. I bym miała, no raj. Ale no niestety ta welonka skończyła marnie, nie właśnie przez za mały zbiornik, tylko przez glonojada, który ją doszczętnie zniszczył, ściągając jej skórę z łuskami i się wykrwawiła.
No.
Także to glonojad ją tutaj <laughs> załatwił. A może jak ci się molinezje moje podobają, te księżycowe, te złote? Może o nich coś powiesz. W ogóle nie wiem, czy pokazywałeś na rybek molinezji, który też mam.
Na rybka w Molinezji chyba właśnie, może jak się tam przebiły przez kadr, ale nie wiem, czy dokładnie wam pokazywałem. Teraz jedna się schowała, tu jest. O, tam pływa sobie. I jeszcze jedna jest tutaj przy tym.
Na kamieniu masz.
Tak, no.
I tu przy gąbce jeszcze.
Tak. O, widzimy dokładnie jak.
No to jak, coś jeszcze masz jakieś pytania co do tego zbiorniczka tutaj, do 72, może do 200 jeszcze masz jakieś pytanie. Możesz sobie od boku nawet kadr pokazać na te 200 litrów.
No.
Tam do skalarów sobie przejść od boku nawet. A ja pokażę od boku, jak wygląda 72.
Zobaczcie.
Może powiesz, <laughs> jaka jest woda krystaliczna, czy jest krystaliczna, czy nie jest.
Jest krystaliczna.
No, może czy może gnojówka? <laughs> No.
<laughs> Gnojówka.
Ja może też od boku pokażę 200, bo tutaj mamy 72 od boku, jeszcze 200 wam pokażę. Zobaczcie, skalary to są tak towarzyskie ryby, że tutaj przeszedł rybka i ty ze swoim sprzęcikiem do nagrywania i one już tutaj, łódeczki już czekają na posiłek. Także może co, chyba kończymy ten film. Co myślisz? Kończymy już, czy coś jeszcze masz do powiedzenia widzom moim albo swoim, albo coś?
Tak, chyba. Nie, nie mam już do powiedzenia. Bardzo ładne akwarium dzisiaj nam zaprezentowałeś. Ja w sumie też zaprezentowałem.
I jeszcze co powiem, ten film dokładnie z tym, co mówiliśmy, co się działo, macie możliwość obejrzeć na kanale i u mnie, i na kanale Rybka yt 12. Też na ten kanał zapraszam, bo właściciel się stara go dobrze prowadzić i nawet mu to wychodzi, także zapraszam wszystkich Też również na jego kanał serdecznie. No i cóż, no i oczywiście inne kadry będą u mnie na kanale, a inne u niego, bo nagrywa sobie po swojemu, które tam rybki chce, ale ten materiał oczywiście macie na dwóch kanałach, dokładnie to, co powiedzieliśmy, to usłyszycie i tu, i tu. Także ja się z wami żegnam, może jeszcze niech rybka i ty jako gość zakończy.
Okej, ja już się też będzie z wami żegnał. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
No, do usłyszenia, tak jak już wspomniane było, no i na razie i cześć.
Pa.